Rozpoczynamy serię KKS TV, czyli takich wywiadów z zawodnikami, ale też ze sztabem, z zawodnikami Akademii, z trenerami Akademii, które będą się pojawiać na naszym YouTubie. No i pierwszym naszym gościem jest właśnie Bartek Kieliba.
Witam serdecznie.
Z Bartkiem pogadamy troszeczkę luźniej, na pewno będzie pytanie o KKS Kalisz, ale bardziej skupimy się na tym, co się dzieje w sporcie, w piłce nożnej i tak właśnie będą wyglądały nasze wywiady. W związku z tym takie pytanie, które się pojawia wśród kibiców, dlaczego Bartosz Kieliba zdecydował się wybrać KKS Kalisz?
Wiesz co, już nawet takie pytanie otrzymałem w jednym z wywiadów. Dlaczego KKS Kalisz? Myślę, że to nie jest żadną tajemnicą, że KKS Kalisz miałem już na myśli zimą, gdy jeszcze ten mój stan zdrowia nie był odpowiedni, ale wiedziałem, że w Warcie Poznań mój kontrakt będzie się kończył w czerwcu i wiedziałem, że różnie może się potoczyć jakby moja sytuacja z klubem, z Wartą, więc już wtedy podpytywałem niektórych chłopaków, jak tutaj wygląda sytuacja w Kaliszu, bo nie ma co ukrywać, mam tutaj dość blisko, a jest dla mnie istotne jakby życie prywatne i moja rodzina jest kluczową kwestią też w tym wyborze. No i wiadomo, że z tych właśnie względów oczywistą taką opcją, alternatywą był Kalisz i tak to się też potoczyło. Jakby pierwsze takie rozmowy z klubem rozpoczęły się jeszcze przed zakończeniem sezonu tutaj w Kaliszu. Stanęło na tym, że klub niestety nie udało się zagrać, nie udało się zagrać w barażach, ale mimo to jakby ja nadal zgłaszałem swój akces, żeby tutaj się dostać. No i na szczęście się udało, z czego jesteśmy razem z rodziną wspólnie zadowoleni.
No ty masz takie porównanie jak Adrian Cierpka, jak Hubert Sobol, czy zawodnicy, którzy przyszli do nas, może nie z Ekstraklasy bezpośrednio, ale którzy mieli styczność z tą piłką na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Polsce, czy też za granicą. I jak ty porównujesz samo funkcjonowanie klubu KKS Kalisz czy drugiej ligi do Ekstraklasy?
Pamiętam, że jak przychodziłem tutaj, to pierwsze jakie porównanie jakby sobie sam utworzyłem, było to porównanie do drugiej ligi, którą mieliśmy w Warcie Poznań.
Już parę ładnych lat temu. Pierwsze takie porównanie sobie jakby utworzyłem i to wyszło na duży plus dla naszego klubu, dla Kalisza, bo
To dobrze, bo Warta jest teraz w Ekstraklasie, więc takie porównania jak najbardziej.
tak, ale naprawdę no, w tamtym okresie, będąc z Wartą w drugiej lidze, myślę, że pod wieloma, jeśli nie pod wszystkimi względami, no było gorzej. Już nawet możemy spojrzeć na samą infrastrukturę,
Widoczki.
na boiska treningowe, nawet teraz zimą dostępność do sztucznego boiska, nasze warunki w szatni. Myślę, że tak jak teraz marketing, gdzieś promocja klubu, myślę, że to wszystko wtedy mocno było w Warcie Powijakach, tutaj już jest jakimś standardem. Ciągle chcemy się rozwijać i myślę i w treningu, i gdzieś w tych strefach wyżej, gdzieś już mniej zależnych od nas. I to wszystko gdzieś powoduje to, że chyba idziemy w dobrą stronę i buduje nas jako klub.
Takie pytanie, bo ty już jesteś tak bardziej
No ku czemu?
ku odbieraniu <laughs> butów, korków tak zwanych. No oczywiście gra jeszcze przez 10 lat na najwyższym poziomie, awans do pierwszej ligi, potem do Ekstraklasy z KKS-em Kalisz jak najbardziej wskazany, ale nie chodzi mi o stricte o Ciebie, Bartek, tylko pamiętasz, kiedyś było u nas przedszkole na wycieczce. I my wtedy rozmawialiśmy o takim stwierdzeniu o tym, co teraz się dzieje w piłce światowej, że parę lat temu żaden z nas nie pomyślałby, że dzieciaki będą chodziły ubrane w koszulki klubów z Arabii Saudyjskiej czy z USA. Wczoraj miał się odbyć Last Dance w wykonaniu Ronaldo czy Messiego. Finalnie ci zawodnicy nie pojawili się na boisku. I co ty, jako już dojrzały mężczyzna, dojrzały zawodnik, twierdzisz o tym, co się dzieje właśnie w światowej, nie tylko w polskiej, tylko światowej piłce? To, że właśnie te kluby, te ligi, które kiedyś nie były w ogóle, nie braliśmy pod uwagę tego, że mogą mieć znaczenie w piłce nożnej, jednak gdzieś zaczynają się pojawiać. TVP transmituje Ligę Arabską.
Tak, a propos właśnie tego mówiłaś, że w młodych pokoleniach to mam właśnie takiego jednego napaleńca w domu, który śledzi wszystkie czasami wyniki na żywo, transfery, nowinki.
O. Ale Ronaldo czy Messi?
Ronaldo.
No to dobrze. <laughs>
Ronaldo, Real Madryt, o tak też.
Jeszcze tak myślę, że rok, półtora roku temu on nawet nie wiedział, co to jest za kraj Arabia Saudyjska, a teraz jest w stanie, ja nie jestem w stanie wymienić wszystkich tych zawodników, <laughs> którzy tam są, a on mi mówi jakimiś nazwiskami, klubami i to faktycznie poszło w tą stronę, że tam naprawdę ta liga się robi mocno, taką mocno ją promują, chcą ją pokazać całemu światu i za to idą ogromne pieniądze, które ściągają te największe nazwiska i nie wiem, ja osobiście uważam, że jakby dla Europy jest to, dla piłki europejskiej jest to trochę może nie w smak, chociaż myślę, że na razie nie jest ona, nie zagraża jeszcze na ten moment jakby naszej europejskiej piłce, ale wydaje mi się, że te pieniądze są tak ogromne i tak łatwo wydawane, że pewnie ten trend się będzie gdzieś tam utrzymywał, może jedynie gdzieś przebąkują już, że ciężko jest wytrzymać w tej złotej klatce, która gdzieś tam jest, są ci zawodnicy pakowani, nauczeni tutaj może trochę innego życia, trochę więcej wolności, a tam jednak no pewnie z inną kulturą, z innym światem się spotykają, więc może to trochę przystopuje ten trend, ale no na pewno pieniądze robią bardzo dużą różnicę tutaj.
Sportowo. Właśnie nie sądzisz, że te pieniądze w piłce są czasami za duże? Kiedyś Wojciech Szczęsny w wywiadzie u Kuby Wojewódzkiego powiedział, że ta granica pewna została przekroczona, bo często młodzi zawodnicy już bardziej grają dla pieniędzy niż dla samej pasji czy sportu. Kiedy 17-latek dostaje, załóżmy w zespole w Ekstraklasie w Polsce 30 tysięcy na miesiąc, to jemu się nie chce za bardzo rozwijać.
Myślę, że ta granica już jakiś czas temu została przekroczona i te pieniądze są naprawdę niekiedy tak ogromne, że ciężkie do w ogóle do zrozumienia, jak można w tak łatwy i tak prosty sposób od razu obdarzyć kogoś takimi sumami. I zgodzę się z tobą, że piłka nożna jest gdzieś mocno przepłacona, tylko że to też bierze się z tego, że jest bardzo popularna i te po prostu te profity gdzieś z tego są, że są w stanie kluby po prostu zapłacić za to, żeby przyciągnąć i kibica, i te emocje, i to wszystko, więc jakby jedno napędza drugie, dlatego teraz mówimy o takich już wysokich kwotach, bo gdzieś to koło się tak mocno rozkręciło, że No, że mamy już niekiedy tak ogromne stawki, że ciężko jest w ogóle sobie takie pieniądze wyobrazić.
No tak, czy my na razie jesteśmy spokojni, akurat takimi <laughs> stawkami chyba nie dysponujemy.
Tak, spokojnie jesteśmy, tak.
Tak, dokładnie. Nie mamy tego kłopotu na głowie, ale chcemy...
A szkoda, <laughs> szkoda.
Szkoda, szkoda. Takie kłopoty chcielibyśmy mieć na co dzień, ale myślę, że i tak KKS Kalisz teraz bardzo walczy o to, żeby ta młodzież, te dzieciaki bardziej z pasji i z ambicji grały na boisku, żeby pokazać im, że to nie są właśnie tylko pieniądze, ale też sposób na życie. Tam chociażby przy akcji Wybierz Sport, bo byłeś z Mateuszem w Kościelnej Wsi w szkole.
Mhm.
Te dzieciaki są, można powiedzieć kolokwialnie, zajarane sportem. Szkoda tylko czasami, że są pokierowane w sposób taki bardziej materialny do tego. Więc ty jako doświadczony zawodnik, co możesz takim młodzieńcom, a nie tylko, bo dziewczynki też grają, powiedzieć na ten temat?
No myślę, że jak tak patrzę, mam akurat trochę styczność właśnie z jakby z zawodnikami, bo syn też jakby jest kandydatem na piłkarza, więc mam gdzieś tam styczność z tymi młodymi zawodnikami.
Do piłkarza.
Wśród nich nie widać jeszcze tego takiego, wiesz, materialnego, tej chęci takiego
Czy będę piłkarzem, to będę bogaty.
bytu, tak. Tak. Ale w sumie dla nich to już jest też taka jakby jasność, że jak będę piłkarzem, to będę grał na takim poziomie i będę miał możliwość wszystkiego. No bo gdzieś tak też wszystko jest przedstawione w świecie, w mediach. Więc nie jest też dziwne, że idą w ogóle w takie myślenie. Co mógłbym powiedzieć takim młodym, młodym zawodnikom? Jedynie gdzieś może z autopsji, z własnych doświadczeń mnie zawsze jakoś, nie wiem, osobiście kręciło, gdy człowiek stał gdzieś na przegranej pozycji. Też często startowałem z takiej pozycji, że gdzieś z miejsca byliśmy i jako drużyna, i czasami nawet jako indywidualnie, jako zawodnik gdzieś może nie do końca skreślany, ale nie brany pod uwagę, jeśli chodzi o jakieś wyższe cele. I to jakoś mega mocno mnie nakręcało, jakby taka chęć udowodnienia wszystkim innym o swojej wartości, właśnie wartości nie poprzez pryzmat pieniądza, tylko o jakby swojej wartości jako zawodnika, jako osoby. I myślę, że w tym kierunku te dzieci powinny iść, tylko One same tego sobie nie wykształcą. Myślę, że tu jest duża rola jakby i rodzica, i trenera, i wszystkich tych, którzy gdzieś tam tą pieczę nad nimi sprawują w tych młodzieńczych latach.
No tak, to bardzo ważne, żeby rodzic był świadomy, a później, co za tym idzie, zawodnik stał się też świadomy.
A niestety jest spotykane tak, że często spotykamy się właśnie wśród nawet tych najmłodszych z takim trochę wyścigiem szczurów, że to właśnie rodzic czasami bardziej chce niż ten młody adept.
Dlatego apelujemy troszeczkę do rodziców, do wszystkich w sumie, o rozwagę i świadome wybieranie drogi swojego dziecka.
Troszeczkę tak, troszeczkę tak.
Z tego też względu weszliśmy we współpracę z Fundacją Vanessy Power i wkrótce dowiecie się, co będziemy robić właśnie z Vanessą, z jej tatą. Dziękuję Ci, Bartek. Co możemy Ci życzyć na drugą część sezonu?
Indywidualnie zdrowia. Indywidualnie zdrowia, bo to zawsze, zawsze się przydaje. Ostatnio nie jest z nim najgorzej, nawet bym powiedział, że jest bardzo dobrze, ale to zawsze, zawsze się przyda. No drużynowo, no to zespołowo chyba nie trzeba mówić, bo to wiadomo, to jest coś, co wszyscy bardzo chcemy zrobić.
Nie musimy mówić chyba.
I ja indywidualnie, i jako zespół. No i myślę, że tutaj dla miasta też to jest, dla całego miasta gdzieś to jest sprawą taką priorytetową, która mocno by się tutaj odbiła pozytywnym echem.
Dziękuję Ci bardzo. Strasznie było?
Nie, ja niczego strasznego się nie spodziewałem.
Tak myślałam.
Widzisz, że z kawką przyszedłem, więc teraz mam możliwość łyka zabrania, tak?
<laughs> Oczywiście, że tak. Na luzie. I popatrzenia na piękny widok, na który nie zawsze i nie codziennie mamy okazję patrzeć.
No, aż chciałoby się wejść na trawę. <laughs> Po tym teraz okresie to myślę, że bardzo chętnie skorzystalibyśmy z tej murawy.
Dokładnie. Już czekamy. Dzięki.